Patrząc na te pięknie ubarwione, niczym tropikalne ptaki, aż trudno uwierzyć, że stanowią one element naszej rodzimej fauny. To żołny, jedne z najpiękniejszych polskich ptaków. Kojarzą się ewidentnie z egzotyką, bo to właśnie tam, w ciepłych krajach, nie tylko ptaki, ale także inne zwierzęta najczęściej olśniewają tak jaskrawymi barwami. Do rodziny żołn należy wiele pięknie ubarwionych ptaków i prawie wszystkie żyją w ciepłych rejonach globu. Występująca w Polsce żołna również jest bardzo ciepłolubna i przylatuje do naszego kraju bardzo późno, bo dopiero w połowie maja, gdy temperatury są już naprawdę wysokie. Czy mieliście szczęście zobaczyć żołnę w Polsce? Jeśli tak, to z pewnością należycie do rzadkości. Jednak już wkrótce sytuacja ta może się zmienić, a żołna może stać się całkiem dobrze znanym ptakiem w Polsce. Dlaczego? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Jeszcze do niedawna żołna była w Polsce ekstremalnie rzadka. W latach osiemdziesiątych na terenie naszego kraju gniazdowało zaledwie dwadzieścia trzydzieści par. Ptaki te były więc prawdziwą rzadkością. Spotykane były głównie w południowo-wschodniej Polsce, nad Bugiem i Sanem. Od lat dziewięćdziesiątych sytuacja ta jednak stopniowo zaczęła się zmieniać. W pierwszej dekadzie dwudziestego wieku liczba gniazdujących par zaczęła przekraczać setkę, a w drugiej dekadzie liczyła już kilka setek. Natomiast w ostatnich latach mamy do czynienia z prawdziwą już ekspansją tego gatunku. W zeszłym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Państwowy Monitoring Ptaków Polski wykazał tysiąc sześćset czterdzieści cztery pary lęgowe, co stanowiło aż sześćdziesięcioprocentowy wzrost liczebności w stosunku do roku poprzedniego. To naprawdę imponujący przyrost. Żołny ewidentnie mają się u nas coraz lepiej. Od lat utrzymuje się stała, wzrostowa tendencja w ich populacji. Na usta od razu ciśnie się pytanie, dlaczego? Skąd taki cud przyrodniczy w naszym kraju? U wielu ptaków w Polsce obserwujemy przecież sytuację dokładnie odwrotną. Jak już wspomniałem, żołna jest gatunkiem ciepłolubnym, związanym z obszarami gorącymi i suchymi, ze strefą stepów i pustyń. Polska stanowi północną granicę obszaru występowania żołny w Europie. W latach osiemdziesiątych granica ta przebiegała na południu Polski. Dziś natomiast przebiega na północy. Przyczyn przesunięcia granicy upatruje się przede wszystkim w ociepleniu klimatu. Od lat wszystkie wykresy wskazują na stopniowy wzrost średnich temperatur w Europie i na świecie, a co roku obserwowane są nowe rekordy najwyższych notowanych temperatur w poszczególnych miesiącach. A na przyrodę mają wpływ nawet nieznaczne i często niezauważalne dla nas zmiany. Okres wiosenno-letni jest coraz dłuższy, zimowy natomiast coraz krótszy i mniej mroźny.
Owady, którymi żołny się żywią, liczniej przeżywają zimę, a dłuższy okres wegetacji roślin w sezonie sprawia, że owady mają więcej pokarmu i łatwiej mogą się rozmnażać. Czym konkretnie żołny się żywią? Ptaki te są smakoszami owadów błonkoskrzydłych. Szczególnie upodobały sobie pszczoły, osy, szerszenie i trzmiele. Stąd też jedna z ich nazw to żołna pszczołojad. Ta specyficzna dieta wymaga odpowiedniego przystosowania. Żołny mają długi i cienki dziób, który umożliwia im chwytanie owadów w locie. Żołny robią to jednak inaczej niż jaskółki czy jeżyki. Ze względu na to, że ich ofiary są uzbrojone w żądło, nie nadają się do natychmiastowego połknięcia. Długi dziób umożliwia trzymanie ofiary z dala od przełyku i głowy, unicestwienie ofiary oraz bezpieczne jej oporządzenie. Żołna obraca owada w dziobie, uderza nim o gałąź, ściska go i podrzuca, aż do momentu usunięcia żądła i jadu. Robi to ostrożnie i skrupulatnie, bo połknięcie żywego i uzbrojonego owada mogłoby się skończyć dla niej tragicznie. Dopiero po upewnieniu się, że owad jest martwy, a żądło zostało usunięte, ptak może połknąć ofiarę bądź nakarmić nią swoje młode. Co ciekawe, żołny nie chwytają owadów siedzących, nawet jeżeli usiądą w ich pobliżu, na przykład na gałęzi, na której żołna sama siedzi. Przystosowane są do chwytania owadów wyłącznie w locie. Na swoje ofiary czatują zazwyczaj siedząc na gałęzi i po jej zauważeniu podlatują do niej i chwytają ją w locie. Kwiecista łąka czy drzewo z pąkami kwiatów, na przykład akacja, która na przełomie maja i czerwca biała jest od kwiatów i aż brzęczy od owadów zbierających nektar, to dla żołny świetna stołówka. Bogata baza pokarmowa pozwala na przystąpienie do lęgów. Żołny do gniazdowania potrzebują wszelkiego rodzaju skarp i urwisk. Gniazda zakładają w samodzielnie wykopanych norach. Długość takiej nory niekiedy może dochodzić nawet do dwóch metrów, a na jej końcu zostaje wydrążona komora gniazdowa, w której ptaki składają zazwyczaj pięć sześć jaj. Żołny zaczynają kopać kilka tuneli, ale ostatecznie kończą tylko jeden. Te niedokończone pełnią rolę atrap dla zmylenia ewentualnego drapieżnika, który zapragnąłby dostać się do gniazda. Zabezpieczenie przed drapieżnikami stanowi także samo ulokowanie gniazda w trudno dostępnej skarpie. Żołny gnieżdżą się w koloniach, najczęściej po kilka, kilkanaście par, ale zdarza się, że czasem kolonia liczy nawet kilkadziesiąt par. Na miejsce kolonii żołny wybierają najczęściej brzegi rzek oraz różne skarpy, w tym także te powstałe za sprawą człowieka, na przykład po żwirowniach. Niektórzy właśnie tu doszukują się postępującej ekspansji liczebności żołn w Polsce.
Wraz z rozwojem gospodarczym kraju, budową dróg i autostrad, w wielu miejscach w Polsce wybiera się piach, żwir oraz inne materiały potrzebne do budowy, tworząc przy tym liczne skarpy, wykorzystywane potem przez żołny do zakładania kolonii lęgowych. Dogodne do gniazdowania miejsca z pewnością ułatwiają ekspansję żołnom. Bardzo wiele kolonii tych ptaków w naszym kraju znajduje się w takich właśnie sztucznie powstałych miejscach. Do rodziny żołn zalicza się obecnie około trzydziestu gatunków. Występują one głównie w Afryce, południowej Eurazji oraz w Australii i na okolicznych wyspach. Wszystkie z wyglądu są bardzo podobne do naszej żołny zwyczajnej i tak jak ona żywią się owadami, zwłaszcza osami i pszczołami. Różnią się wielkością i ubarwieniem. Nasza żołna jest jedną z piękniejszych. Posiada bardzo kontrastowe i wielobarwne upierzenie. Aczkolwiek trzeba przyznać, że inne żołny również zachwycają. Co ciekawe, praktycznie wszystkie gatunki żołn posiadają specyficzny ciemny pasek na oczach, jakby opaskę. Wiele innych ptaków również posiada podobne paski na oczach i wbrew pozorom nie stanowią one jedynie ozdoby. Paski te pełnią funkcję praktyczną, a mianowicie niwelują odblaski, przez co oko ptaka mniej się męczy. U żołn owe paski są szczególnie wyraźne i dodają im uroku. Stanowią więc praktyczną ozdobę. W poprzednim odcinku opowiadałem Wam o szopie praczu, gatunku, który podobnie jak żołna od lat dziewięćdziesiątych zwiększa swoją liczebność i zasięg występowania w naszym kraju. Szopa jednak, w przeciwieństwie do żołny, nazywałem gatunkiem inwazyjnym, a w przypadku żołny, która przecież tak jak szop podbija coraz to nowe rejony naszego kraju, mówię jedynie o ekspansji. Różnica jest bardzo istotna. Szop pracz został sprowadzony do Europy przez człowieka. Jest ekspansywny i rozmnażając się stanowi zagrożenie dla rodzimych gatunków. Dziś nie ma wątpliwości, że sprowadzenie szopa było błędem i może przyczynić się do wymarcia rodzimych gatunków. Żołna natomiast występuje u nas naturalnie od wieków. Co prawda dawniej była mniej liczna i za jej ekspansję również w pewnym stopniu odpowiada człowiek, wpływając na ocieplenie klimatu, ale mimo wszystko jest ona naturalnym elementem naszej przyrody. I to, co jest tu najważniejsze, wzrost jej liczebności w naszym kraju nie ma negatywnego wpływu na rodzimą faunę. Ekspansja żołny, mimo działających tu pewnych czynników ludzkich, wpisuje się w naturalny proces. Natomiast ekspansja szopa pracza już nie. Stąd też jedno nazywamy po prostu poszerzaniem zasięgu, a drugie inwazją. W przypadku żołny ekosystem zyskuje na różnorodności, w przypadku szopa traci. I to chyba najlepiej definiuje tę różnicę. A zatem z ekspansji żołn w Polsce możemy po prostu się cieszyć.
Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.